Hej, witam wszystkich, tu znowu Nazgul 125. Dzisiaj będziemy grać w Battlefielda na planszy Zatoka Omańska chyba. Ja nie jestem po prostu pewny. Miałem pewien problem ze znalezieniem serwera, ale się udało. Dobra, dopiero co weszłem do gry, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Weźmy sobie może na początek technika. No, śmigłowiec jest. Cholera, jak ja tu dawno nie grałem, o Jezu! Ups. Aha, dobra jest. <laughs> Dawno nie grałem w Battlefielda przez neta. I teraz mam taką trochę sklerozę. A powinno być zaraz wszystko dobrze. Cholera, coś mi tam od tyłu atakuje. Lećmy może na A. Nie są tam? Nie. Dobra, wyskoczmy, bo ten śmigłowiec się do niczego nie nadaje. Spróbujmy ich tam zbombardować. Czekajcie, przyciszę sobie trochę ten, żeby mnie nie zagłuszała muzyka. Dźwięk. No to powinno być dobrze. Tak, okej. Jest to plansza z dodatku powrót do Karkand. Cholera. Boże, jak ja lamię. Nie muszę jeszcze go... O Jezu. Może ci gracze to mi się wydaje, że teraz są dużo gorsi. Kiedyś to nie było możliwości, żeby tak się udało <laughs> zabić przeciwnika. A teraz to po prostu masakra. Więc tego palnik, okej. Gdzie by tu iść? Gdzie by tu iść? Na B, ale to jest daleko. No, chodźmy. To jest chyba mały podbój, więc nie ma tych wszystkich punktów. Strasznie trudno teraz serwer znaleźć fajny. Tak co kiedyś się dobrze mi grało, no to teraz zostaje zlikwidowane. Problemy. Chodźmy na B. Też mało ludzi jest. Widać, powinno być. 32 w rozgrywkę wybrałem. Wciąż nikogo nie ma, coś mi tu lata nad głową. O Jezu! Co to jest? O kurde, co to za gówno? Chodźmy na B. Sprawdzimy najpierw budynki, może tu ktoś siedzi.
Czego tu nie widzę? Chociaż czekajcie tam. A, przeskocz mi przez to. A jest. Dobra, i chodźmy spróbować zająć ten punkt. Bo mnie ktoś zaraz zabije, jak znacznie, bo ktoś tu jest. Tylko gdzie? A nie, nie ma, czekajcie, wyjdziemy na górę. Cholera. Nie ma tu. No, szybko, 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 szybko. Ktoś mnie tu zaraz zabije na pewno, szybciej. A nie, to mój, dobra. Zaraz może być spokojnie. Idziemy dalej. Weźmy sobie tego buggy. A, naprawi się. Ten ham mi ukradł buggy. Jakie tu są ludzie wredne. Tak, na plac budowy nie jestem kapitanem drużyny, szkoda. Mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć, na czym polega gra w Battlefieldzie. Ale dla tych, co jednak nie mają pierwszy raz kontakt z tą grą, to chodzi nam o zajęcie tych trzech, czterech punktów. Kto ma więcej punktów? A, snajpera żeśmy się nadzieli. Która drużyna ma więcej punktów zajętych, tym szybciej przeciwnik traci tikety. Szybciej się zwycięża. Weźmy może odrzucowca. Nie umiem tym sterować. <laughs> Nikt. Mam w tym mały level, ale spróbujmy. Tak. Tak, leć nie w tą stronę. O Jezu. No chyba sobie ja robicie. No nie. Nie, nie będę tak płynął, to jest bez sensu. Wiem, że to może mało chwalebne zakończenie żywota, no ale trudno. O, to jest o, to zaraz mi nośnik się mówi, to oczywiście rozwalam. Żeby było śmiesznie. Może, że nie będę do tego wsiadał, tych latających pojazdów. Tak to jest, jak człowiek ma dużą przerwę. Teraz pędźmy na C. Jaka cisza. O kurde, snajper. Żeby się przestraszył. O nie, czołg, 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 czołg. Co tym kurwa? Czekajcie, spróbuję go jakoś zajść. Od tyłu może?
A! Czekaj, będzie wracał po mnie. O. Ha, chyba dostał. Chodźmy na górę, tam może się go trafić. Dostał koleś, ale nie zginął. Za broń sobie wziąłem M4A1. Bardzo lubię tą pukawkę jako technika. Dużo próbowałem, ale nie mogłem trafić. Jakoś do żadnej przyzwyczaić, a to mi się naprawdę fajnie gra. O. No. O. Kurczę, zdychaj, no! Ja pie... Się normalnie. A, masz, żury i bazukę. Gdzie on mógł pójść? Dlaczego przyjechał? O nie, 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 lawie jedzie. Czołg. O Boże, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Masz, szmato, żury. Kurczę. Ha, ożywił mnie ktoś. Nie, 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 proszę, nie zabijcie. Zostajemy i spieprzamy stąd. Uff. Idźmy tutaj. Kurczę, jakie emocje. A, znowu walą do mnie z bazuki. Ja gubię. Co z mnie zastrzeli? Czołg, uwaga. Dostał. Tu są chyba przeciwnicy. A, boję się, że mnie to coś zdejmie. Kurczę, chodzę tu jak wiem. Wszędzie pełno snajperów pewnie. Chociaż ja chyba nie. Tak.
Dobra. Już tylko tego nam brakowało. Dobra, rozwalili go. Który nam punkt zajmujemy ten? Który nam punkt zajęli, kurde, weteranów? Nie wiem, czy tylko ja odnoszę takie wrażenie, ale jakoś nuda się mi ta rozgrywka wydaje. Aha. No, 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 chodź tu, Żydziu. Chodź, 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 chodź. Ha! Dopiero drugi, ale nie żyje, dobra. Teraz na B. Bieganie od punktu do punktu, kurczę, ktoś nas tu tucze. Ciekawe, któż... O Jezu, aj. No, gdybym miał teraz snajperkę. A, chociaż asysta, tak jest. A masz. Słyszę strzała, a nikogo nie widzę. No, po prostu... Znowu mnie ożywi, tak. W tym jest strasznie mało przeciwników. Pełno naszych, a przeciwników w ogóle. No, zajmiemy ten punkt, zajmiemy ten punkt. Lovely. Ale się Niemcy na czacie chrzanią. I znowu na zajęli plac budowy. Piernicz, teraz ja biorę bagi. Aha. Tak jest. O Boże. Na pewno się nie spodziewałem, zrobimy wjazd na chatę. No nie. O ja. Kurczę. Gdzie tu się zrespić? <clears throat> Nawet ludzi z drużyny nie ma. O, znowu bagi. Jak żeby się skończy tak jak ostatnio, to już nigdy nie wsiadam do tego autka. A teraz spróbujemy ich naokoło objechać.
Zróbmy im taką niespodziankę. Kurde, nie trafiłem w minę. Jezus. Zobaczmy, czy żadnego snajpera nie ma. Oho, ktoś tu biegł za mną chyba. Pewien. Straszny spokój. Tu jest Żyd! Aha, dobrze mi się wydawało. Przejmuj szybciej, przejmuj, przejmuj, przejmuj. A dobra, są już nasi. Teraz ich pociśniemy. Jak ja mam w ogóle stat? Szybciej. Kurde, gdzieś tu jest. No, ta jest. No, szybciej, szybciej, bo nie został snajper dorwie. Haha, tak, tarcza. Ha, jest, mam punkt. Ożyw mnie, tak. Tak jest. Chodźmy teraz na tego snajpera. Zaraz mu tam... Niedźwiadek. Nie, znowu dostanę tego snajpera. Nie. A masz, masz, ryjem. Kurde. Jaki ze mnie noob. Tuś jest. Uciekł. Chyba tu jest autko, ja wiem nawet jakie autko. Nie. Ukradliście... Nie, to nie to autko, myślałem. Tak. Weźmy sobie BTR-a. Zapieprzę go. Żeby trzeci raz. Zrobimy sobie polowanie na Mr. Alexa. Tak, śmigłowcem weźmy. No bo się sami weźmie za chwilę snajpera i się pobawimy. Tak. Chodź. Ja bym jeszcze umiał tym latać. Dobra. No. Zdychasz, ma to zdychaj. Dobra, lecimy lepiej w górę. Nie, nie, nie. Uff, ledwo uciekliśmy.
O Jezu, jak lagi. Przez frapsa chyba. Boże, łażą za mną jak jakimś baranem czy czymś. Kurde. Jeszcze czołga tylko. Tak, tarcza. Gdzieś ty kurwa. Na wszelki wypadek. O Boże, ale to było głupie. A nie, to nie ja się zabiłem. Koleś mnie zabił, ale dobra, zawsze. Nie będzie miał już czołga przynajmniej. Na co się tu teraz zrespić? Weźmy może snajpera i zaczniemy się na plac budowy. Spróbujemy się zemścić na Mr. Alexie. Za 3 headshoty. Bolesne. Paskudne, wredne. No tym jest rozwalone. Apteczkę ktoś tu zostawił. O kurde, z laserem? Dlaczego przeciwników nie ma zawsze wtedy, kiedy są potrzebni? Chodźmy na miasto, atakują nam cel. Wredne Żydy. Szybciej, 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 szybciej. Czemu taki krótki? O nie, nie. Ha! Dobra. Aha, to nie... To nie ta snajperka. Ja używam innej, zawsze mój brat używa innej, który też gra w tą grę. Wiecie, że się dwóch kont nie da założyć na PC-cie, no i później jest taki problem, że ja muszę wszystko zmieniać. Nie zawsze o tym niestety pamiętam. Ja wolę grać M98, jakoś mi się nią fajniej strzela, już jestem przyzwyczajony. Kurczę.
Czołg wroga w rejonie operacji. Zachować szczególną ostrożność. Odbiór.
Dam sobie tutaj znacznik odrodzeń. No to. Co tu przyszedł? Buggy.
Chodźmy po bagi. Tak. Jedziemy na... Tam chociaż min nie powinno być. Chociaż... A, to dobra, na D. Ale tam nie jadę.
Wrogi czołg w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
Bo tu nikogo nie ma. Aha.
Cel został zneutralizowany. Powtarzam, cel został zneutralizowany. Odbiór.
Ach. Zaś ten sam, no. Taki Żyd.
Czołg wroga w pobliżu waszych pozycji.
4-0, no nie no.
Odbiór.
Dobra, po prostu zmienić snajperkę.
Macie tam w okolicy wrogiego snajpera. Odbiór.
Tylko cały czas się gdzieś na D strzela i spróbujmy go tam jakoś załapać.
Dobra robota. Cel przejęty.
5 sobie.
Wrogi snajper w rejonie działań bojowych.
Nie no, co to znowu
Odbiór.
zabiega. Ja chciałem do niego strzelać. No po prostu jakaś kpina. Co to jest? No nie.
Transporter w rejonie działań bojowych. Odbiór.
To szlak. Zmieńmy sobie ten celownik, bo tłumik zostawmy, zamek też. Ja weźmy sobie lunetę teraz 2 razy 8, może po 12 będzie zaraz. Albo co tam? Jest 12.
Ha, masz. Za wysadzenie naszego czołga. Może zdejmę kierowcę. Ech, chyba nie zdejmę kierowcy. Kurde. Zrespimy się na kolesia w śmigłowcu. Tak, mamy działko maszynowe. Masz tam czołgu, na pewno cię zabiję. Żryjcie ammo. Dobra, będę się przejmował. Może się nam uda wylądować jakoś szczęśliwie. No, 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 no nie w tą stronę, nie na tym. No, no coś to oczywiście do mnie zacznie strzelać. Ciekawe co. Bardzo mnie to interesuje. Po prostu spróbowałem skoczyć na drugą stronę, ale nie wiem, czy to przeżyję. Dostał. A, uciekł mi. Kurczę, ktoś tu pode mną chodzi. Skoczymy na jedną stronę. Tego się na pewno nie spodziewa. Czy ja wylądowałem? Nie zabijaj go, to mój koleś. Niesamowite ta historia. To nasz? Nasz. To ja cię wezmę i jedziemy. Tylko działko pokładowe. Ups. Wypadki się zdarzają. Może już drugi raz... O, ale dzisiaj lamię w tą grę. Naprawdę przepraszam was, ale... Długie przerwy jednak nie robią dobrze dla takich gier jak Battlefield. To chyba tak źle znowu nie jest. Weźmy znaleźć tego, co na to punkt, próbuję punkt przejąć. Tu jest... Aha, dostał.
Uwaga, cel został przejęty, jesteśmy górą. Na pochybel skurwysynom, odbiór.
Śmigłowiec.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera. Uważajcie. Odbiór. Do wszystkich, wrogi KM-ista w rejonie operacji. Odbiór.
Nie pójdę tam na nich, bo mają BTR-a i mnie zaraz zabiją. Nie poddam się tak łatwo śmierci.
Uważajcie, macie tam w okolicy wrogiego snajpera. Odbiór.
Serdeczny.
Zbliża się do was wrogi czołg. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Jako technik mi chyba lepiej szło. Ja na razie spróbujmy się pobawić snajperem.
Do wszystkich. Unieszkodliwiliśmy cel.
Lubię ten styl zabijania, taki cichutki ten. Najbardziej jeszcze mi podoba mi się to, jak się wnerwia koleś po drugiej stronie ten kabla.
Uważajcie, macie tam w okolicy wrogi transporter. Odbiór. Wrogi transporter w rejonie operacji. Odbiór.
Nie, Boże, ale ja lamię w tą grę.
Wrogi czołg w rejonie operacji. Zachować ostrożność. Odbiór.
Dobra, weźmy tego technika, lepiej nam szło. Weźmy sobie jeszcze Javelina. Zrespmy się na Unreal Killera i jedziemy dalej. No fajnie, właśnie na nas jadą dwie bazuki i ja leżę pośród gruzów. Tak jest. No, pięknie. Dobry pomysł. Gdzie można stąd wyjść? A masz. Wiecie co, na dzisiaj to chyba będzie wszystko, bo już mam dość po prostu tego serwera i tej gry, a w dodatku kończy mi się czas nagrania. Więc na razie żegna się Nazgul. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.